No nagrywamy, no 8 minut będzie to trwało, bo druga część po prostu, żeby... Kurde, Filip mnie namusił i jutro nie będzie odcinka przez Filipa niestety.
Ale i tak to nie 2 godziny trwał. W ogóle widzowie, wiecie co? Bruno skończył, a ja wygrałem.
No ale co? Ja jestem wykończony, zrozum mnie.
No niestety.
Zrozum mnie. Ty byś nie był wykończony po 2 godzinach nagrywania?
Nie.
Ja cię zaraz ukatrupię. Ukatrupię cię, ty. Nie, Aleksandro, uważaj, uważaj na Aleksandro. Czekaj przed Aleksandrem.
Żartowałem.
<laughs> Widziałem cię, jak tam <laughs> spadłeś.
Kim
Nie, bo ty nie zginąłeś. Nie, bo ty wtedy nie zginąłeś na przykład.
No ale tutaj nie wygra.
A ja chcę się upewnić.
Mogę się założyć o przekonanie.
Nie, ale ja się nie zgadzam na taki zakład.
O przekonanie.
Nie zgadzam na taki zakład.
No ale przekonanie.
Ja się nie zgadzam po prostu na taki zakład, mówię, tak? Po prostu na przekonanie. Ale wiesz, że tutaj trzy osoby są.
Pierwsze słowa do dziennika, drugie słowo do śmietnika.
No to ja, czekaj, nie doszukajcie nawet. Śmietnik!
Pierwsze słowo
Nie, dziennik się spalił, a śmietnik ocalił. Dziękuję bardzo. A wiesz, że tutaj mamy chyba cheatera, bo z nieba zleciał.
Ej, takie... Ale wiesz, co ja bym teraz ten, wiesz, co ja bym zrobił?
Co?
Bo ja chciałem, że złożysz się, to bym chciał powiedzieć, że pierwsze słowo do śmietnika, drugie słowo do śmietnika. Śmietnik się spalił i gówno odpalił.
Kurde, ale to pomarańcza poleciała. Poleciało to gówno.
Ona się screenshota.
Dobra, lecę szybko. Jak ja będę przed tobą zaraz, nie?
Szwajcarska paruwa!
Paruwo szwajcarska.
Humble stumble!
A, ruszymy!
Dobra, dam ci wygrać. No. Nie jesteś pierwszy. No nie byłeś pierwszy. Ale przecież ty nie byłeś pierwszy.
Ale on...
Co ty pierdolisz?
No więc dobrze myślisz, że mi się w głowę przewracało. A zobaczysz później, to jak cię... Kto pierwszy dostanie się na górę? Ten widać.
A co jak nikt się nie dostanie?
To ludzi się nie dostał.
Taki był.
No to kto wracuje? Jakim cudem on już tutaj jest?
No normalnie, nie? Bo ja jestem za nim centralnie, to jakby... Aha, było.
Normalnie, czyli jak?
Nie wiem, ale ten Aleksandro...
O, jestem pierwszy.
Wiesz, że uważaj na tego Aleksandro, bo on dźga tym gównem jakimś. Kto wie, co to jest za gówno z Chin. Spadli! No, nie, razem ze mną jesteś pierwszy tam. Bo ja zleciałem ci z nieba. <laughs> Ale dam ci wygrać.
Znaczy do mnie mówię. Zaraz będzie tak, że ty wygrasz.
Dawaj na środek, no.
Środkowe.
No, bo ja ci dałem wygrać tam. Ja też, bo to zawsze środkowe jest, pamiętaj. Tak, zawsze. Po prostu to jest takie zbagowane, że zawsze jest środkowe.
No to ekstra wybieranie.
<laughs>
Ej, ile jest mamy?
4.
Ej, wiesz, że ten Aleksandro, a raczej Alejandro ma 108
No ja wiem.
Znowu? Znowu kanapka z pasztetem? Ale ja jestem za nim.
Cześć, ja przegrałem.
A ja jestem pierwszy.
A ten ostatni.
A, dobra. Szkoda, ale ważne,
To była Anglika.
że ja jestem pierwszy.
Dobra, dobra.
Byłem pierwszy. Ale to spierdzieliłem.
Ale już nie jesteś.
Ale to skasztaniłem. Nie, no ja to skasztaniłem totalnie.
Ej, ale może źle wybiorą.
Dawaj. Nie, środkiem poleciał ktoś tam już.
Ale jądro.
Dobra, kończymy, bo już prawie 8 minut jest.
Ostatnia runda, okej?
No ale to będzie za długo.
No widzisz to mam.
Nie, no to jest dramat. Jeszcze mnie namówił, jeszcze mnie okłamał. Widzowie, właśnie taki jest Filip, nie? Namówił cię na ostatnie szczątki i jeszcze później cię okłamał.
Little man. No, aha. Jezu, nie umiem nawet po angielsku słychać.
O, twoje ulubione. Telefon jest.
Na koniec moja ulubiona.
Telefon jest.
Patrz, patrz, ja znam drogę. Jestem cheaterem. Zobacz.
Chyba ja znałem drogę długo i z tobą. Jakby tak naprawdę to ja ciągle tu. Ja to zgadywałem ciągle, a nie ty. Ty cheaterze.
O, zobacz teraz.
Ale to ja też zrobiłem.
Nie!
Ty, ale... Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Pożegnaj się, Filip. Pożegnaj się, Filip.
Bye, bye.
No i do następnego odcinka! Widzowie!